Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na 22. Forum Polonijnym Patriotyzm w kulturze i tradycji narodowej, zorganizowanym przez marszałka Senatu RP Stanisława Karszewskiego, Wyższą Szkołę Kultury Społecznej i Medialnej, Polskie Stowarzyszenie Morskie Gospodarcze imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. Szanowni Państwo, nasze forum już po raz kolejny objęte zostało także patronatem honorowym prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy.
Patriotyzm w kulturze i tradycji narodowej to tytuł 22. już Forum Polonijnego w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Dobrze, że się Państwo chcecie tu spotykać. Naprawdę, widząc tyle twarzy już bardzo znajomych, też się cieszę z nowych oblicz szlachetnych. Cieszę się, że właśnie w murach Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej możemy o tych sprawach mówić, żeby wzrastać, żeby się wzajemnie uczyć.
Prelegenci wygłosili referaty na wiele ciekawych tematów. Jednak najważniejsze wydarzenia rozegrały się w kuluarach poza zasięgiem kamery.
Zadbano, aby emigracja w budowie trzeciej RP nie wzięła udziału. Zadbano o to przy okrągłym stole, który był operacją komunistycznych służb specjalnych mającą na celu zamianę podległości Polski wobec Moskwy na podległość wobec innych stolic.
Rząd polski odniósł się do konferencji w Paryżu i Ministerstwo Edukacji pana Gowina powiedziało, że ono jest niewinne i ono tutaj nic nie ma sobie do zarzucenia. Również IPN, który był przywołany w związku z tą konferencją, również wydał stanowisko, że no, my tutaj jesteśmy w porządku i proszę nas tutaj nam nic nie zarzucać. Niemniej nikt z władz Rzeczpospolitej Polskiej nie stanął w obronie Polaków, którzy byli obrażani i którzy byli niszczeni, brutalnie kopani, skopani i jeszcze wyzwanie od antysemitów. Chciałam powiedzieć, że stanowisko mojej władz Najjaśniejszej Rzeczpospolitej w sprawie ustawy 447 zostało wyrażone w wypowiedzi pana ministra spraw zagranicznych, pana Czaputowicza, o czym powiedział pan Hambura w wywiadzie, który można znaleźć na YouTubie i ja to powtarzam za panem mecenasem Hamburą. Pan minister spraw zagranicznych w sprawie ustawy 447 wypowiedział się, że jak przyjdzie do płacenia roszczeń żydowskich, to on już ministrem nie będzie. Takie jest stanowisko Rzeczpospolitej Polskiej w tej sprawie.
Chciałam powiedzieć, że Polonia amerykańska po raz pierwszy od wielu, wielu lat się zmobilizowała w wielu miastach tego kraju do masowych demonstracji, mniejszych, większych, ale było ich dużo i w większych metropoliach były one znaczące. I osoby, które brały udział w tych demonstracjach, zostały tutaj w kraju przez głosy właśnie z kraju oplute i nazwane antysemitami. Taka sytuacja powoduje dramatyczny rozdźwięk wśród Polonii amerykańskiej. My jesteśmy od dawna podzieleni, my od dawna jesteśmy, można powiedzieć, ubezwłasnowolnieni, pozbawieni własnego głosu, pozbawieni własnej godnej reprezentacji i w tej chwili tego typu rozgrywanie tej dramatycznej dla Polonii sytuacji, gdzie osoby, które stają w obronie godności każdego z nas, są przez nas opluwani jako antysemici, po prostu powoduje, że sytuacja Polonii amerykańskiej sięga dna.
Polacy z 5 kontynentów jak nigdy dotąd podjęli decyzję o szeroko zakrojonej współpracy i rozwoju niezależnych mediów.
To jest medal rycerskiej przyjaźni, który będzie wręczony ojcu Gerardowi od Fundacji Polonia Gospodarcza Świata. To jest nagroda dla ojca Gerarda za wieloletnie działania, wieloletnią posługę dla Polonii w Norwegii i dla Polonii całego świata, zafundowana przez Fundację Polonia Gospodarcza Świata.
Widzicie?
Jestem przedstawicielem tej fundacji na Ukrainie i życzę, żeby te działania ojca były nadal takie skuteczne i oczywiście życzę wielkiego, wielkiego zdrowia.
33 lata i w Norwegii co najmniej jeszcze dwa będą, a potem już w Polsce.
A potem na Szmelc, do Kielc.
A potem już w Polsce.
No.
Idźcie z Bogiem, a przyjdźcie z policją.
Policja to po mnie najwyżej to przyjdzie.
Nie, nie, pobożny.
Jeszcze nie przyszli, ale no.
Ale. Ty jesteś taki wielki.
Jestem bardzo szczęśliwy i dumny, że mogłem wręczyć taką skromną nagrodę dla ojca Gerarda.
Ja też, ja też. A ja też takie, ale...
Módlmy się za ojca Gerarda Filaka w dniu jego urodzin, aby swoim świadectwem i radością
Posługiwał Kościołowi i Polakom w Norwegii. Okaż
Okaż nam, Boże, swoje miłosierdzie.
Ciąg dalszy dyskusji o roli Polonii w świecie i jej wpływie na losy Polski nastąpi na trzeciej konferencji inicjatyw polonijnych w Konstancinie i Niepokalanowie oraz na czwartym Forum Ekonomicznym w Tarnowie. Serdecznie zapraszam.
Jak będzie lepiej zaadresować problemy, które nas dotykają.
Jezusa, żywe pokorne,
No,
Usłysz błagania głos, zanim umrze nas ogarnią, serce Jezusa broń, słodko spoczniemy na boskim sercu, nigdy nie dozwól rozłączyć się. Usłysz, prosimy, Twych dzieci głos, serce Jezusa, ratuj nas.
Brawo. Dobra, brawo.